Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i e, dzisiaj jesteśmy na mapie Steam Wallet Defender Winter Sale Custom. E, link do mapy będzie oczywiście w opisie ze względu na to, że po prostu trudno wyszukać ją w workshopie, bo jak wpiszecie to, to prawdopodobnie wam tego po prostu nie wyszuka. Trzeba konkretnie niestety nazwę mapy. Także no, ja wam pokażę jeszcze szybko tło tutaj mapy, bo nie będzie zbytnio okazji, bo będzie po prostu szybka akcja, powiedzmy. Tu widzicie oczywiście wszystkie przeceny, jakiś tutaj em, kod promocyjny, to jest z tej gierki, nie pamiętam jak się nazywa ta gierka Steamowa, e, Steam Controller, kupon przecenowy, bałwanik, nie wiem czy to do czegoś nawiązanie, czy po prostu ma być taki w tle. Tutaj jakaś piramida właśnie z przecen, e, Lord Gaben i lasery, nie wiem czy lasery są do czegoś nawiązani, na pewno Lord Gaben wiem, że oczywiście do tych wszystkich przecen i że o Jezu, jakim on jest do, dobrym bogiem i nie wiadomo czego, e, nie wiadomo jak dobry jest. E, tu, no oczywiście jest, powiedzmy, że symetrycznie, background symetrycznie, dobrze powiedziałem, chyba źle. No i oczywiście znowu te postacie z tej gry Steamowej. A tutaj e, przeceny różne i w ogóle biblioteka, że wow, nowa gra powstała, e, Steamowa czy coś ten deseń, nie wiem, do tego chyba to jest stylizowane. I tyle, dobra, to zaczynajmy w sumie. No i dobra, zaczynamy tutaj grę, zobaczymy jak to wyjdzie. Chciałbym, żeby po prostu wyszło dobrze. Mam oczywiście Akacza i Digla i jak widzicie, no niestety już nam weszły, weszły te teki. Traciłem po tym sześć H P, jak któryś nam wejdzie, wejdzie pod nas po prostu. Ja sobie spróbuję na razie... Ej, Diglem, ale coś chyba średnio wychodzi. Okej. Ale jak ich tak dużo nie będzie, to jeszcze w miarę da się zabić tym Diglem. Ale może jednak lepiej będzie Akaczem. Sorry za mój głos, ale no niestety niedawno wstałem. A chciałbym to nagrać po prostu. Tak szybko, szybko. O, dobra. Ale jak tak będziemy mniej więcej je kontrolować, on kucnął tutaj. Nie, on zginął kucając, Boże święty, really? Ty czemu one zginął? Aha, no dobra, bo się otwiera ta szczęka i teraz do nas będzie strzelał laser niedługo właśnie. Z lewej strony to musimy sobie na prawą przejść i tak naprawdę cała filozofia. Um, e, można oczywiście dodać sobie tutaj boty i będzie troszeczkę ich więcej. Niestety mapa jest na jedną osobę, bo próbowałem nagrywać z kimś, to się do e, C T ków nie da wejść. Niestety trzeba e, pobawić się w mapie, bo nawet komendą tego nie zmienisz, bo niektóre komendy, które są w mapie zapisane, są niezmienialne i trzeba było ingerować troszeczkę albo w mapę, albo w jakiś inny tam config, ale nie ten config, który jest, wiecie, C F G, tylko po prostu gdzieś tam jest jeszcze inny do game modu i tam można wszystko ustalać, powiedzmy, czyli tam poza grą już. Nie można tego wpisać w grze. To jest głupie, ale no cóż, tak postanowili sobie twórcy Counter-Strike'a Global Offensive. E, jakiś tam oddział z Valve'a, nie wiem nawet który szczerze, no ale cóż. Skoro tak postanowili i wolą utrudniać grę e, graczom, no trudno. My nic nie poradzimy niestety. Bo oczywiście ingerencja w pliki, bo pewnie dałoby się to jakoś tam w plikach ogarnąć, jest y, nagradzana VAC banem.
No oprócz oczywiście tych tekstowych, nie? To wiecie, no i tam czcionki ewentualnie. E, no i ewentualnie ten Sweet F X to jest chyba jedyny wyjątek. No Jezu, no i wskocz nam, bo za, za długo zmiana broni trwa niestety. Oni za szybko lecą niektórzy. Niektórzy, właśnie to jest ciekawe, że niektórzy lecą za szybko. Nie wiem, jak to twórca szczerze zrobił. Pewnie nawigacja, że raz mogą biegać, raz, nie wiem, raz mogą po prostu nie biegać i tyle. Pewnie przesuwa ich tak swoją drogą, bo to wygląda tak, jakby ich przesuwało, a nie tak, jakby szły te boty. Dobra, Lord Gaben, atakujemy znowu. Mam, mamy pięćdziesiąt dwa H P, kiedy wcześniej grałem, to miałem o wiele mniej H P. Nie wiem, czy strzelanie w głowę daje jakoś, nie wiem, więcej H P, w sensie... O! Ej, zabiliśmy go! Wow, zabiliśmy go, to już? Kurde, wcześniej mi wychodziło o wiele później. Ustawmy sobie może bot difficulty większy i zobaczymy, czy na przykład na czwórce, nie wiem, czy czwórka jest jakaś różnica. Zobaczymy, czy właśnie jest jakaś różnica między, między po prostu botami, czy, czy, czy nie wiem, czy może między e, Lordem Gabenem, może on jest jako bot traktowany, nie wiem. O! Halo, halo? No. I co jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawego? No mapa jest fajna, przynajmniej oryginalna w stosunku do większości, które są na workshopie. Nie przypominam sobie, że by była żadna taka inna, tylko po prostu wkurza mnie to, że nie jest przystosowana do e, wielu graczy, tak jak no dużo ilość map. Na przykład wiem, że horrory w Counter-Strike'u, w ogóle horrory w Counter-Strike'u to brzmi komicznie, e, są też przystosowane dla jednego gracza, dlatego możecie po prostu napisać mi, czy chcecie, żebym nagrał jakiś horror, bo ja z chęcią, tylko po prostu no niestety muszę go sam nagrywać, bo też są na jednego gracza i nie da się ustalić innej liczby żadną komendą grową, bym musiał gdzieś tam kombinować ewentualnie, więc chyba nagram to sam po prostu. Eee... Kurde, no halo, o dobra. Fajna mapa, chciałem się nauczyć szczerze takie robić, podejrzewam, że to nie jest jakieś wcale trudne, tylko trzeba mieć jakiś po prostu pomysł, wiecie. Bo jednak pomysł przychodzi chyba najtrudniej, wydaje mi się najczęściej. Taki dobry pomysł w sensie, bo taki gówniany, no to wiadomo, przychodzi w sekundę, nie? Bo podrobić na przykład taką mapę to nie trudno. Podrobić jakiegoś koopa i zrobić go chujowo to też nie trudno. Ale wiecie, no, mieć jakiś dobry pomysł na koopa, może nawet jakąś fabułę by się dało w tych koopach zrobić, no ale wiecie, no jednak silnik Counter-Strike'a jest y, ograniczony pod tym względem, bo on nie miał być pod fabułę, ani pod nic innego, więc żadnych jakichś tam cutscenek niczego nie zrobisz, tylko on miał być po prostu pod strzelanie i pod multiplayer, dlatego no niestety nie jest przystosowany. Ja już szybciej widzę fabułę jakąś w Garry's Modzie, bo tam jednak jest y, duża mod-, o Jezu, modyfikalność, modyfikowalność, modyfikowalność chyba tak. No na tym polega też Garry's Mod, oczywiście podstawka sandbox, ale no na tym sandboxie wow, dużo nie zrobimy, od tego są jakieś tam mody, na przykład Wire Mode albo jakieś inne, które właśnie nieoficjalnie, o Jezu, gracze wydają, chociaż nawet chyba teraz już oficjalnie, bo Garry's Mod to chyba wspiera, ale nieważne.
E, a, halo? O, no dobra. I jeszcze przypominam, że właśnie link do tej mapy macie w opisie, zapraszam do korzystania z niego, jeżeli ktoś sobie chce pograć, niestety na singlu. Chyba że coś do tego czasu się zmieni. Ale dobra, to chyba by było na tyle. Nie było jakoś trudniej, wydaje mi się w ogóle. Um, jedyne, co może zmieniać difficulty w botach, to to, że chyba co jakiś czas biegają szybciej, bo się ogarniają, powiedzmy. E, ale oprócz tego to raczej nic. No i teraz ogarnijcie te wszystkie boty. No nieważne. W każdym bądź razie mi się mapa podoba, chociaż no nie jest na jakieś dłuższe posiedzenie niestety. To jest taka, wiecie, popierdółka na raz, może dwa, e, jak wam się naprawdę bardzo nudzi. No i tyle, no napiszcie co, co sądzicie wy o tej mapie, e, w komentarzach oczywiście, e, zostawcie lajka, możecie zasubskrybować, jeżeli trafiliście na przykład z tej mapy e, na mój kanał i tyle, cześć!